OhMyTrout to kanał, który ma na celu pokazanie, że wędkarstwo muchowe jest banalnie proste. Tym bardziej, jeśli taki random jak ja może z powodzeniem łowić piękne ryby. Mucha, spinning, handmade i wszystko, co dotyczy wędkarstwa pstrągowego. Dwa lata temu zachorowałem na punkcie pstrągów. Ten rok był dla mnie przełomowy. Zacząłem efektywnie łowić pstrągi na muchę, a sytuacja na wrocławskich wodach zmusiła mnie do dalszych podróży. Nie będę się pastwić nad P Z W Wrocław i tym, w jakim stanie są wody pod nadzorem tego okręgu. Powiem tylko tyle. Jak na zawodach złowię okonia dwadzieścia pięć centymetrów, to jest dobrze. Pochłonął mnie także wędkarski handmade. Z sukcesem udało mi się zmienić swoje przynęty okoniowe na pstrągowe, które w tym roku dały mi piękne ryby. Zapraszam do mojego świata.
Nie wiem, co mi wpadło do głowy, żeby iść w dół rzeki, a nie w górę. Pierwszy raz taką manianę odwaliłem. Jeszcze poszedłem drugą stroną, przeszedłem całą rzekę, przeszedłem drugą stroną, tam w kamienie, mało se nóg nie połamałem. Masakra. Idę teraz bokiem i będę szedł pod górę. Mam nadzieję, że coś w tych przepięknych dołkach, jaki kumpel mi pineskę wysłał, przepiękne dołki, a ja tu nic nie złowiłem. Pewnie ryba siedziała, ja tak wszedłem tu na pewniaka i no, w każdym bądź razie nie jest dzisiaj dla mnie ten dzień zbyt łaskawy. Nie dość, że tutaj dojazd tragiczny, a czwórką z Wrocławia to jeszcze, jeszcze se spieprzyłem chyba najlepsze miejscówki w dniu dzisiejszym.
Tutaj ten kawałek sobie obejdę. Faktycznie tu jest taki, to nie dołek, to już nawet jest rynna ogromna, więc idę tutaj niżej. Tam też jest jakaś taka rynienka, tu jest dosyć duża, więc będziemy badać. Pójdę, później pójdę, bo i tak mam wyżej samochód postawiony. Zobaczymy, co z tego będzie. Słuchajcie, przepięknie to wygląda. Tu przede mną tamtych kamieni jest blat, jest parę fajnych rynien. Zobaczymy, mam nadzieję, że tam jakiś lipień będzie stał. Tutaj też są takie, nie, raczej tu nie będzie, ale sobie tak i tak rzucę. Było pierwsze branie. Cholera. Ale to chyba pstrąg, więc nawet lepiej. Aj, Tomeczku, Tomeczku. Już mi trochę nogi przymarzają.
Słuchajcie, musiałem wyjść z wody, bo już nogi mi odmówiły posłuszeństwa, nie jestem w stanie, idę troszeczkę się ogrzać. Zejdę sobie teraz tam niżej, zobaczymy, tam też jest, widzę, fajny dołek, tak mi się wydaje, że jest fajny dołek. Tam sobie zejdę, zobaczymy jedno branie. Wydaje mi się, że jakiś taki niewielki pstrąg mógł to być, takie szarpnięcie pstrągowe. Coś jest, szału nie ma.
Dobra, była jakaś ryba, co zbierała z powierzchni. Najprawdopodobniej to był lipień, bo czarny jak wungiel. Zobaczymy. Czyli coś tam siedzi. Tylko mi nie było dane. Ciężko jest w ogóle rzucić. O właśnie, tu mi się wszystko plącze. Dobra. Lecimy jeszcze inaczej. O, o tym mówiłem. O! Było branie. Aj, tylko ja się tu zamotałem ze wszystkim. I kurczę, przegapiłem. Aj, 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 aj. I to też mógł być lipień. Nie chciałem właśnie wchodzić do wody, żeby nie popłoszyć. Ale chyba trzeba będzie. Było kolejne branie. Cholera, spieprzyłem. Wpada tylko przynęta do wody. Tam dalej. W nurcie. Mm. To nie jest dzisiaj mój dzień.
Była kolejna ryba. Zawiesiłem przynęty, bo tu, mi, tu jest nurt i po prawej stronie, po środku nie ma. I miałem kolejny atak ryby, tak w tym miejscu zawiesiłem przynęty i widziałem tylko, ale to był pstrąg, jak on tak bokiem yy, no przeatakował, nie? Drugi, druga ryba w tym miejscu, ale totalnie nie trafiła w przynętę. Teraz tak się bawię, już, już jak mi nie idzie, to zaczynam cudować, więc, więc tak sobie tutaj są gdzieś, o, drzewa i tak te muchy zawieszam w tonie, ale no to nie jest łowienie, jakie bym chciał. A jak mi nie idzie, to mówię, cuduję.
Dobra, zmieniamy miejscówkę. O, kaczki mi już właśnie zrobiły burdel w wodzie, ale dobra. Tam niestety nic nie było. Zostało mi ostatnie czterdzieści pięć minut do godziny łowienia. Idziemy, patrzymy pod nogi. Tutaj w sumie klenika udało mi się wyciągnąć. Jak znajdę zdjęcie, to wam pokażę. Nieduża ryba. Dosyć trudne miejsce, ale zobaczymy. Będę miał ogromny kłopot, żeby coś wciąć. Ale tym się potem będę przejmował. O, siedzi. Klenik? Aj, spadł! Ale to był chyba klenik. A, muchy mi tu poplątał. O, ciężko jest wyjść stąd. Albo to mógł być pstrąg, nie wiem.
Jest ryba. Bardzo słabo wcięta. Lipień? Lipień! Opa, tam mi się kij tu zaplątał. Gdzie on jest? Tu jest. Dobra, mam kija. I mam lipienia. Kur, jest! Po to przyjechałem. Opa. Proszę bardzo. Po to dzisiaj przyjechałem. Chodź tu, gagatku. Już nie będę układał kamery i tak dalej. Po prostu mi się nie chce. A też nie ma co ryby przemęczać. Dobra, uciekaj, widzieliście. A, pięknie, po niego przyjechałem dzisiaj. I się udało w tych chaszczach. Wydaje mi się, że naprawdę trudnych warunkach. Jeszcze zajdę tam od drugiej strony, ale to już potem. Bo chcę jeszcze pójść na jeden, jedną rynnę. Uff. Przepiękne miejsce, spójrzcie. A, wy teraz inaczej widzicie. <laughs> W każdym bądź razie. O! O, tu też był dołek. Ale ja wam pokażę. Z tego pięknego miejsca lipasek wyjechał, tak więc jestem mega dumny. Gdzie on jest? A, tu jest. Siedzi drugi lipień, tylko mam tak mało baterii. Opa! Jest! Nawet całkiem fajny. Dobra, tu już sobie wyciągnę kamerę i wam to nagram, bo jest lepszy niż tamten.
Na kamerce, na klacie mam już tak mało baterii, że tylko mam, żeby włączyć ewentualne branie i, i tak dalej. Udało się złowić drugiego większego lipienia, tak więc super. Ten już jest fajny, tłuściutki taki. O! Gościu. O! No nie pokażę wam go.
Proszę. Piękny lipasek.
I to tyle. Tego dnia udało mi się złowić dwa naprawdę ładne lipienie, co dla mnie jest wielkim wyzwaniem, bo od trzech wypadów ostatnich zacząłem dopiero z sukcesami łowić lipienie, ale też zacząłem jeździć na miejsca, gdzie, gdzie te lipienie występują. Normalnie jeździłem troszeczkę bliżej na inną rzekę, gdzie występują tylko pstrągi, tam dla lipieni niestety nie ma miejsca. Wiem, że były zarybienia, ale nic z tego tam nie wyszło. Jeżeli podobają Ci się moje materiały, subskrybuj kanał. Dzięki śliczne za oglądanie i zapraszam serdecznie do mojego sklepu internetowego lurecraft kropka p l, gdzie będziesz mógł kupić przynęty na chwilę obecną na okonia, za chwileczkę pojawią się także na pstrąga. Tak więc serdecznie zapraszam i do następnego odcinka. Trzymajcie się, cześć!